Cztery trzysta jeden. I halo, dobry wieczór. Poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry.
Halo? Dzień dobry, jaka jest odpowiedź?
Halo. Odpowiedź?
Tak, proszę pana.
Ale na ty.
Na P, tak.
Yy, pokaż cycki.
No nie, proszę pana, tego na pewno nie mamy w mieszkaniu i chyba pomylił pan programy i numery telefonu. A może na imprezie tak się bawicie fajnie? To ja przypominam, pan się dodzwonił do programu, więc ze mną taką informacją proszę się nie dzielić. Może dzieli się pan tam z koleżankami, proszę się tam bawić w tym swoim gronie dalej. Ja tutaj oczywiście zapraszam osoby z konkretnymi propozycjami, więc jeż... Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka jest odpowiedź?
Ale o czym mowa?
O zagadce w mieszkaniu na literę P. Jaka jest odpowiedź?
Ja nie, roz... nie rozumiem, o co pani chodzi.
<laughs> To może niech pani lepiej pilnuje telefonu tego, co się z nim e, dzieje.